krytykuje rodzinę. Powoli odcina ofiarę od wsparcia. Dzięki temu ma nad nią jeszcze większą kontrolę. Moi drodzy, ja na razie te punkty zarysowuję bardzo ogólnie, bo wiem, że na początku jest to trudne do ogarnięcia, ponieważ jest to problem bardzo kompleksowy. W kolejnych odcinkach będę poruszała każdy punkt z osobna i rozwinę go tak, żeby stał się dla Was bardziej zrozumiały. Ale przejdźmy do następnego punktu, którym jest odrzucenie, tak zwany discard. W pewnym momencie dzieje się coś takiego, że następuje odrzucenie. Zazwyczaj brutalne, nagle i bez ostrzeżenia. Narcyz może w tym samym czasie znaleźć sobie nową ofiarę. Często robi to ostentacyjnie, by jeszcze bardziej upokorzyć poprzednią. Także zwykle, moi drodzy, nie jesteście ani pierwszą, ani ostatnią ofiarą narcyza. Zwykle był ktoś przed wami i będzie po was. I to jest regułą. Może też oczerniać, rozpowiadać kłamstwa, budować swój wizerunek kosztem drugiej osoby. To moment, w którym ofiara zostaje kompletnie rozbita. Kolejnym punktem, i na pewno to znacie, jeżeli dotyczy Was ten temat, jest powrót, tak zwany hoovering. Także to nie jest koniec. Narcyz często wraca. Pisze, dzwoni, mówi tęsknię, przepraszam, nikt cię nie pokocha tak jak ja. To tak zwany hoovering, próba zassania ofiary z powrotem do gry. Słowo hoovering pochodzi od firmy produkującej odkurzacze, stąd wzięło się właśnie takie. Jeżeli ofiara się złapie, czyli da się wciągnąć z powrotem w tą grę narcystyczną, cykl zaczyna się od nowa, to znaczy powtarzają się wszystkie punkty, ale każda kolejna runda jest coraz krótsza i bardziej bolesna. Narcyz nie zmienia się, tylko udoskonala metody manipulacji. Tak wygląda typowy cykl narcystyczny. Idealizacja, budowanie zależności, następnie dewaluacja w pewnym momencie, kontrola nad ofiarą, odrzucenie jej i powrót. Pamiętajcie, to nie jest miłość, tylko mechanizm manipulacji, kontroli i waszego uzależnienia.